Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Dobra. Ja pakoniu, lecimy z tematem. Mamy jednego randoma. Oby, oby to był jakiś normalny człowiek.
Oni też. Jesteśmy porówno. Oni mają randoma jednego i my mamy jednego randoma.
Tak, i oni, oni są M V P Vertigo.
<clears throat>
Nie udław się.
Cześć.
Cześć. Nagrywasz czy nie?
Powiedziałeś cześć normalnie.
Włączyłem, zobaczę, co z tego wyjdzie.
Ale menda.
Fucking, fucking gay. Idźcie tam.
Pytałem się, nagrywasz to czy nie?
No powiedziałem, że włączyłem, a co z tego wyjdzie to...
Dzisiaj. Ale nagrywasz to?
No kurwa tak! Pierdolę, co za cymbał. Rush rampa chyba jest. Nie? Jakiś kontrolny granat.
Boost?
Czekaj.
U góry był. Góra minus. Jeszcze.
O, spadłem, kurwa.
Ej, a, a czyste.
Mam pakę?
Ej, clear.
Jestem.
Kurwa!
Byłeś czysto.
Morda.
Żebyś się mylił.
Coś idzie ze mną?
Mhm.
Kurwa, Hassam, ale masz pojebany celownik. Jest jeszcze jeden B jeden. Jeden była w tym zakrystii, tam gdzie komunię zbierasz.
Tam?
To ja pójdę może od... Idę na cement.
Nie no, za zakrystię, kurwa, to masz ten pokój taki rozkoszy, co tam ten ministranci lubią.
Dobra, czekam na ciebie, żółty. Zielony.
Cement sprawdzisz?
O.
Czysto?
Dawaj, Hassam,
Plantuję.
Kurwa.
kurwa. Jest C T jeden.
Gdzieś uspa potrzebuję.
Jest, będzie na, na rumie.
Graj, kur...
O kurwa, bania. Nice.
Ale fart jak chuj, że ci pizdy nie wyjebał.
No, z tej broni.
Słyszysz? No.
Ale oberwał ode mnie dwadzieścia pięć, czyli oddałem strzał.
Header. Tak.
Kurwa, Krzysiu, co ty jesteś taka głośna dzisiaj?
Chcesz dwie beretki, Kamil? Bo lubisz.
Możesz dać.
No to kliknij G na mnie.
Krzysiek.
Co?
Co ty taka głośna, kurwa?
Wiesz co, do, może wiesz, przyzwyczaię się do tego mikrofonu, z którego, z tego co cały czas gadałem, a zmieniłem na słuchawki.
Hmm.
Chodźmy rampę.
Chyba.
Mm. Do you have a microphone? Can you speak? Okay, that's good.
Nic nie powiedział.
No to chodzi. Mleko.
Kurwa.
Sprawdzisz beton? U góry, góra.
Dobra, ja spra- chciałem sprawdzić cement.
Nie będę. Kurwa, jeszcze tam był. Na górze.
Nice. Nie podnoś
Obity,
Dawaj go tam.
betona, bo jest rozładowany.
obity. Obity tam jest. Tam było low,
Tu po prawej, no.
To jest za czerwonym, za czerwonym jest, za czerwonym jest.
Ja jestem za czerwony.
Holland, Holland.
Kurwa morda! No!
O góra, na boku.
Chuj jebany, zero H P, kurwa, dwa pedały, zero życia! No! dziewięćdziesiąt i sześćdziesiąt... Niech i chuj do dupy, kurwa, strzeli. Pierdolę, nie? Do dupy z taką robotą. Więcej szczęścia niż rozumu. Tamten, kurwa, dziewięćdziesiąt... W ogóle co to jest za, za jakiś pedalski zjebany klub, kurwa, gejów koszykarzy? <laughs> Co to, kurwa, jest?
Geju.
Ale się kurwa nakręca.
<laughs> No, no bo mnie...
Ej, chodźmy B.
No bo mnie wkurwili.
Nie dziwię się w sumie. Znaczy nie, no dziwię się.
Hassam, jak mam się...
Ej, tam.
Jak mam się nie wkurwić? Aż prawie ten, piwo wylałem.
Pijesz?
Flash.
Nie jesz.
Nie.
Nate.
Nie no, nie piję, ale... Tak chciałem zaśmieszkować z naszego teammate'a. Rampa chyba?
Jezu, zły flash, sorry.
Spoko. Czekaj, spalę, spalę. <gasps> O kur...
Jest lewa, lewa, lewa luka.
Lewatywa.
O, zajebiście, no chciałem skoczyć.
Zginął?
Nie. O Jezu, oddaj mi to.
Co wy, co wy kurwa wchodzicie?
Cofamy właśnie.
No.
Może być rampa, nogi sobie nie dam uciąć.
Idę, podejdę pod minę. Czy jest Krzysiu nas? Tu jesteś, nie?
No nie, tu kurwa cymbale! Ja pierdolę.
Chcesz boosta?
Nie. Chuj mi było się skradać. Gila masz.
Hasą prawą? Chodź prawą.
Padł.
Okej.
Mhm.
Nieważne.
Dobrze.
Jest jeszcze jeden, kurde.
Je jeden, jeden obity w chuj, bo dostał w nerkę.
Powiem ci, trochę się, trochę się zdziwiłem, jak zaczął do mnie strzelać.
dwadzieścia trzy.
I tak, wiesz, naprawdę się zdziwiłem. Bo dostałem banie od razu, jak wychylił.
Nie wiem, ja zagram digla.
Przyraszujemy coś?
Nie wiem, no rób to co chce to. Ja jestem kurwa tutaj na wakacjach.
Kurwa, jak będziesz tak grać, to się nie nagrasz, bo nie będziemy w ogóle komunikacji.
Ja jestem... Ja jestem, ja jestem na wakacjach. Ja mam, ja mam mecz o spadek, kurwa, dlatego ja, ja mam prawo być boostowanym.
Okay. Na wakacje?
Jakby był mecz o awans, to bym się spuszczał, a tak to...
No to, to daleko takim za, za, zajściem nie dojdziemy, co nie?
A. Dobra, zamknij pizdę, przecież kurwa żartuję.
Ja mam mecz o awans, zrobiłbyś to dla mnie chociaż.
Nie.
Jest na blisko.
No nie wiem, kurwa. Dla Hassama jeszcze ja.
Coś tam, coś tam.
Jest.
Co na, na gipsie czy gdzie, kurwa?
Ładuję broń.
Dobrze, Krzysiu.
Ładnie.
Dobrze, to mi się podoba.
Góra, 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 góra. Kto ma pakę? Ja mam pakę. Nie mogę plantować jeszcze.
Dmuchaj.
Molo rzucili. Dobra, masz czysto.
Tam jest. Uważajcie na plecy.
Ja nie patrzę.
Żółty jest w plecy.
Dzięki.
Więc luz. Żółty coś ma.
Jak weźmiesz do ręki, to będziemy kwita.
Nice.
Krzy...
Trochę weszło z tego smoka.
Krzysiu.
Co?
Jak weźmiesz do ręki, to będziemy kwita.
Nie. Nie.
No to do buzi.
Nie.
Bierz go do buzi, bierz do buzi.
Co do... Pa pamiętaj, co do rączki, to do buzi. <laughs>
Pamiętaj, że każda ręka, którą kiedyś uścisnąłeś, miała kutasa w ręce.
Nie, to się nazywa, że miała ten chujowy kontakt. <laughs>
O nie.
<laughs> Chcesz flesza na wyjście?
Że na B?
Leci kolejny. Leci.
No smoke jest, wiesz? Dobra.
Mirek, kurwa, masz mikrofon.
Chcesz flasha? Leci.
Tam jest, tam jest. Na pewno jest po prawej.
One B.
Dobra, spalę, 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 spalę.
Nie pan.
Palę górę.
Nice.
Na blisko dwóch. Jeszcze jeden. Dalej na C T. Nie wiem, który.
Smokuję, smokuję mu tam, smokuję mu tam, smokuję mu tam.
Kumby!
Ni chuja nie wyszło.
Side B jeden.
Kurwa prawa.
Ja pierdolę.
No tak, kurwa, chodź.
Wiem, że był prawy.
O jest.
O kur...
Jeden obity, drugi nie wiem.
Już nie gadaj.
Na sajcie był.
Już robiłem. Ostatni na, na B.
Obity trochę.
Z lewej słyszałeś.
Morda.
Taki pilnuje to.
Czas twoja niekorzyść. Dobrze.
Ale ładnego heada.
Osiem, osiemdziesiąt trzy w trzech, kurwa. Weź emkę za, za garbem masz. Dziękuję.
Powiem ci, że go nie widziałem, Chris.
Ja też nie. <laughs>
<laughs>
Ale nie, zdziwiłem się, bo tak mówię, ej, to wygląda jak głowa. Nie, wydawało mi się. Nagle takie, ej, to chyba serio jest głowa.
Że tobie czy jemu się wydawało, bo ja się zgubiłem teraz.
Chodzi o to, że na początku wydawało mi się, że to jest głowa. A później mówię, nie, no nie, no, tak, nie ma szans, żeby to była głowa, co nie?
Mhm.
I po chwili, jak czym bardziej zrobiłem ten krok w tamtą stronę, zdałem sobie sprawę, że rzeczywiście to jest głowa.
No może być, może być, no.
Kurwa!
O kurwa, idealnie. Uwa...
<laughs>
Nikt się tak nie śmiej.
Palę górę, palę górę, palę, palimy górę.
Ale one way ja rzuciłem. Znaczy nie one way.
O, coś weszło, coś weszło. Na blisko, na blisko, na blisko, po prawej.
Na, na lewo u góry. Na, on boost one on the left.
A czyste.
No, rypany mnie wcisnął, nie? W skoku mi banie strzelił.
A klub.
Jest góra cały czas.
Poczekaj. To był ten?
Ostatni, wchodzimy? Tak, to był chyba ten. Dobra, idę pierwszy.
Mam zero H P.
Jest. Nice.
Daj mi jak... Albo nie, sam sobie kupię.
Mogłem kupić.
Mogłem?
Mam... Pomp, pompuj się. Idę dołem na B.
Z kim ty grasz?
Sam.
Czemu widzę Michała?
Dobrze ci idzie z tą paką.
Sam gram.
Zazdrosny jesteś, Chris?
Nie, zdziwiłem się, bo Michał miał mm, nie być dostępny, ponieważ jest u znajomego, a zauważyłem, że na Discordzie gada. Nie weszło.
Obity. Z pompy. Nie wiem ile.
Kurwa, Hassam! A mnie przestraszyłeś.
Nade mną tupał. Gdzieś tam tupie.
Tak. O kurwa.
Czasem ty czasami masz movement, jakbyś na, ki na kierownicy grał.
Jak rampa? Rampa Ramo? Czy wy jesteś na rampie?
<laughs> Kurwa! Flash, zamknij oczy!
Hassam przeszedł, już jest przy sajcie.
Mówiłem.
Rzuciłeś Hassamowi mleko.
Mówiłem, kurwa. Zamknij oczy, one more.
Kurwa, nie zdążyłem.
A od lewej jest.
Bardzo od lewej, czy od lewej lewej?
Yy, od lewej... Nie, tu. Od, od hangaru, nie.
Tu? Tam.
Tu, no, no, no. Nie wiem, jak to się nazywa. Hangar.
Rampa. Mi się wydawało.
Dwóch, dwóch side, dwóch side, dwóch side. Idzie od drewna.
No to...
Uważaj.
Mi się kur... A!
Uważaj od...
A!
To był ten obity,
Kurwa!
Ostatni side.
nie?
Ostatni side.
Po jajach się drapałem! Jaki jest plant?
Ale na ciebie. Nie na ciebie.
Fake gryzą.
Kurwa. A ja... pi- ale... Na mnie czy na... Nie na mnie do chuja, no ja nie... A, dobra, nie był na mnie, ale to i tak, kurwa, nieważne. Kto tak chujowo położył bombę? O ja... Artu...
O, robot.
Artuditu, Artuditu. O, e, e, pff. Zapłać za internet, kurwa, nie kradniesz. Albo wyślij Kubę, żeby...
Dokładnie.
Przerwa, przerwa, przerwa,
Kup.
Przerwa, głos, głosowanie przerwa.
przerwa.
If, if one we need a break for, kurwa, nie wiem. Something.
He got some, like, net issues.
Can you drop Sykasznikow for Grun?
Drop for that bitch. Ja pierdolę, dzwoni do mnie gej.
And he took it.
Hala.
Oh my.
Przerwę już.
Co?
But still thanks, man.
Przerwę weźcie.
<laughs> Już jest wzięta, geju. <laughs> Przerwę weź. We need one more. Internet connection problems. Dawaj F jeden! Come on! Kurwa, piwo wylałeś! Dziękuję ci. Dead. Dobra, to teraz jak go wyjebało, to dostaniemy chwilę.
O, jest, ruszyło.
Loczek, przestań kurwa żreć.
Ruszyło, zaraz będzie.
Nie.
Dobrze, zajebiście, byku.
Już normalnie słychać.
Wybacz, kurwa, że krzyknąłem. To po prostu jeden z tych debili jebanych jest spóźniony rozwojem. Dobra.
Ale wariuje internet u nas.
Mówiłem, wyślij tego Kubę, żeby wiaderko przyniósł. Masz dwie minuty. Przestań kurwa żreć, świnio, albo się zmutuj, no ja pierdolę. Loczek do chuja. Dobra, ja mam inny pomysł. <laughs> Teraz se ku...
Obawiam się, że Kuba pójdzie reset gry, wiesz?
Teraz se kurwa żryj, chuju.
Bo u mnie totalnie przerwał chłopaków.
Dobra. Nałożyłem mu wyciszenie serwera, mnie wkurwiał.
Ujebaliśmy rundę, co nie?
Nie, kurwa przerwa była. Dwa razy wzięta i trzeci raz dwie minuty dostałem. Jest tam jeden. Ach. Ach. Dziękuję.
Coś tupie u góry.
O kurwa, śmieciu, jebany pedale homosie.
Padł jeden.
Bardzo dobrze. Chodźmy B.
Co? Nie wiem, co to jest?
Middle.
Smoku. Smoku, smoku, smoku.
Plant, plant, żółty.
Smoke zdjęty. Last setę.
Dobra.
City bzbit.
O Jezu. O Jezu, kurwa, co ten Rafatus robi? Ale pachołkiem to zajebał.
Trzech na jedną pozycję, nie, nie przejdzie tego, nie chuja.
No jak nie? A on wyskoczy wam z lewej strony i się zesracie.
Z prawej wam wyjdzie.
A pięćdziesiąt pięć w dwóch, zajebiście.
Kurwa.
Yy, wyłączyłeś jak?
Odpali tych. Ej, to jest?
Co, Hassam? Co ty do mnie mówisz?
Co?
Nie. Powiedz, że nie może i odzwoń za pół godziny.
Nie może.
Ja pierdolę. Czemu, ka czemu każdy kurwa jest przeciwko mnie?
W sensie?
Taka.
No nie wiem, kurwa.
A co ja ci zrobiłem?
No nie wiem. Trzeba było powiedzieć też, że nie może rozmawiać. W ogóle...
Ty ode mnie wiebę dostaniesz. Ty mnie zmutowałeś.
No chyba ty, kurwa. Ty, kurwa, dostaniesz za wczoraj.
Nie ma.
Muszę być. Palę tamten winkiel.
Jeszcze jeden z dobudówki lewej. No idźcie no!
Kurwa.
No walić konie, ja sobie wbiłem na side.
Coverujcie mi, coverujcie mi tą stronę. Plantuję.
Mhm. Prawa.
Ktoś garba robi?
Góry boost jest.
Nieprawda.
Lewą.
Ładnie.
Jeszcze jeden z prawej, cały czas jest.
Ja ma, patrz plecy. Albo dobra.
Nie, jak tam je na tym.
U góry. Uuu, ładnie Chris.
Dzięki.
dziewięćdziesiąt trzy dostał ten drugi. Lipa.
Uuu.
<laughs> Headshot.
Zapomniałem, że tam można skanować.
Dlatego ja tam skanowałem. Krzysiu, Krzysiu, kurwa, co tam się odpierdala?
O, pieczne.
Wytyfy. Co to się odjebało? <laughs>
Piwo się skończyło.
Nie wiem. Jego teraz wyjebało.
Pieczne tutaj.
Loczek, masz kałacha na ziemi. Bierzesz czy mam wyjebać?
Za darmo to uczciwa cena.
Ej!
Nie, on to kurwa po mnie zebrał.
O, potrafię rzucić smoka, panowie. Dobra. Jak, jak wyjdziemy, to spalę tego. Palisz, czy co?
Nate, fleszyk.
Cześć, Kucji. Kamil, chodź tu.
Nie, nie, nie ma czasu, Hassam, chodź.
Chcecie flasha?
Jest góra. Nie, no teraz... Jest na tym. O, ja jebie. Jeszcze. Kurwa, co tak późno do chuja?
Flash. Flash, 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 flash.
Bardzo ładny. Swojego zafleszowałeś idealnie.
Tam był. Jeden. Uważaj.
Prawo, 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 prawo.
O Jezu.
Kurwa no.
Lewo i tam.
Znowu mam lagi.
No ja dostałem crossa, nie?
Kurwa.
Kurwa, dziewię- dziewięćdziesiąt pięć w trzech, a tamten trzydzieści.
Sorry panowie, dostałem...
W piździe mam kurwa tą grę komputerową.
To co się dzieje?
Którego? trzydzieści.
Zielony, a niebieski dziewięćdziesiąt pięć w trzech.
A.
Last break, kurwa.
Panowie, znowu mam e, problemy z pingiem.
A czemu to break? Tak, a czemu to break bierzemy?
Za... No bo kurwa przed chwilą ci powiedział, debil.
No bo Chris ma problemy.
A.
Hassam, odmutuj go.
Kogo?
No właśnie jego. Ja jebie niebieski dziewięćdziesiąt pięć w trzech.
No dziwne, dlaczego? Co się dzieje?
Może...
Chyba ci ten internet.
No kuźwa, strasznie.
Może Steam ci pod...
Ping niby w normie, ale po prostu...
Wypierdalaj z tą bombą, kurwa.
Strasznie. Już wyjdziecie co jakiś czas skaczecie mi o pół metra.
<laughs> Debil.
Tego ostatniego to w ogóle wiesz, co z tego, że widziałem?
Jak nie słyszałem.
Ale skaczecie. O, w pizdu.
Mały ci skacze, co?
Nie weszło, uważaj.
Flash, oj!
Gdzie jesteście?
Strażak sam.
Pod B. Kurwa! Dobra, chuj w ciebie to.
Zajebiście, nie?
No odbij się od piksela.
Kurwa, był tam.
Pod nogi mi go rzuciłeś specjalnie, chuju.
Jeden siedzi na sajcie.
<laughs> Z lewej. Z lewej pompa jest.
Kurwa! Kto do mnie strzela?
Padła, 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 padła.
No dobra.
Jak tam jest? Ja pierdolę.
siedemdziesiąt jeden.
No kurwa, mi ile zajebałeś?
Kurwa, nie jestem w stanie grać.
sześćdziesiąt?
Ostatnie.
No chyba twoje.
Hmm.
Ja nic nie trafiłem.
No mnie trafiłeś.
Nie, nie trafiłem cię.
Trafiłeś.
Ej, no, u mnie nie pokazuje, pokazuje chyba jak trafisz swojego.
Jest kurwa napisane, Reason zaatakował kolegę z drużyny.
Na czacie. No, jest.
Tak?
Loczek dostał nade'em w ryj, bo się odbił od piksela, a ty mi kurwa po garbie strzelałeś.
Ale nawet jeśli ci strzeliłem, to wierz mi, że nawet tego nie widziałem. Bo tak, to jest ten moment, gdzie serio skaczecie mi.
Co było to?
Uważaj, Nate.
Idź ktoś z lewej strony.
Palę.
A nikt z lewej nie poszedł.
Paka, chodźcie na sajta, chodźcie na sajta, dorzucam smoka, dorzucam smoka, chodźcie na sajta.
Patrzę górę. Jest jeden.
No saj, paka, paka. I chuj. Lewa.
Góra.
Ale zaplątała.
Góra i dół.
Obity jest jeden na tym, no.
Jeszcze jeden. Nice.
A i sami zajebałeś chuju.
<laughs> To y, i, powiem ci tyle, ten jeden miał sześć H P.
Trzeba, trzeba było prędzej się odezwać, kurwa.
<laughs>
Ja nawet nie patrzyłem.
Ej, o ciul chodzi? Albo mam przegraną minus pół tysiąca, minus sześćset, albo meczu awans.
Ja nie wiem. No.
To jest być albo nie być, stary.
Mhm. Mhm.
Dobra, e, Fioletek, can you mi da patrzeć?
Bo ja, wy, wyjdzie na, niedługo, że lepiej będzie, łatwiej będzie spadać niż iść do góry.
Dziękuję. Chodź Hassam B, a G tam. No i dobry ten random, zapytajmy się ładnie.
No, tu mówisz do mnie B.
Powiedziałeś idź B.
No ja powiedziałem ja Hassam B, a G tam. No to chyba...
No, a gdzie poszedłeś?
A gdzie jesteś?
Aha!
<laughs>
<laughs> Dobra, to nie.
Idą tu, tu, tu! Nie, zostań, zostań, zostań!
Nie no, idę.
Hold fucking on!
Jest z prawej, puściłem, ale obity.
Ładuję, kurwa, broń mnie! Rampa!
Ostatni rampa. Pakę macie.
Dobra, Hassam idę.
Ładnie, Hassam. Ej, siedemdziesiąt trzy prawie zabiłem tego drugiego.
Nie wiem, trzech.
W ogóle, Kamil?
Dobra.
Coś tak czułem, że tak zrobisz, że powiesz ja idę z Hassamem na B i pójdziesz A, bo miałeś dobrego respa i tak spojrzałeś tylko, nie?
Tam jest, ale nie jest zalane.
Nie wiem, kurwa, chciałem na odwrót. Dobra, idźcie w dwóch, ty loczek Hassam, a ja tam. Chodź. Eee, Maciuś. Czemu, kurwa, kupujesz M K?
Jakoś tak wyszło.
Jeszcze, jeszcze raz. Są, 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 są. Wszyscy.
Dobra, dawaj, pizda. Na pistolecie!
Forsują.
Jeszcze jeden!
Krzysiu, kurwa, na pistolecie, debilu.
Jest to, prawo.
Był, mam pakę.
Nice.
Mam digla.
Mam najdy.
A ja butelkę złapałem.
Koledze, koledze heada sprzedałem. <laughs>
Nic nowego.
Wiem, poczułem.
Dobrze.
Hmm.
Tylko abyś, abyś widział, byś widział...
Ja już chciałem. Sprzedam digla, digla, sprzedam.
Chcesz za berety?
Ale frajer.
<laughs> Jaka wymiana.
<laughs> Ale dlaczego dostał uspa od Krzysia? <laughs>
<laughs> Ja.
Ej, każdy jest zadowolony.
Każdy dostał coś innego niż ja.
A! O kurwa tam, ej, ja mnie apatibelbe! Co kurwa pięciu widziałem? I Mołotowa.
A mi tam coś wchodzili, czy wszyscy tam?
Nie, wszystko tam kurwa było.
Uwaga, butelka.
Krzysiu, masz Negewa, masz Negewa, użyj mocy dedukcji. No debilu jebany, mówiłem, użyj Negewa.
Nie mam jak tam się kurwa dostać.
Przed ryjem miałeś Negewa. O ja.
Czy przed ryjem, jak ten ryj był po mojej lewej.
O, ale...
Kurwa, z prawo miałeś Negewa. dwudziesta piąta minuta, chuju, po grze ci pokażę. Ale kurwa, pizdy.
szesnaście.
Hassam fioletowy miał siedemdziesiąt dwa w trzech.
Kurwa, nie zdążyłem strzelić.
Ej, ty by... Ej, Kamil, ty miałeś tego Negewa?
Mhm.
Goście mnie nim poszatkował, nie? Złapał go i zaczął smołka skanować.
Krzysiu miał go wziąć.
No kurna, nie miałem jak.
Miałeś. Był dosłownie przed twoim ryjem. Ale dobrze, dyskutuj, dyskutuj dalej. dwudziesta piąta minuta. Nie ma problemu.
Eee, kurwa, trzeba było nauczyć się grać i nie wychodzić z negewem na nich.
Trzeba było zamknąć pizdę, kurwa. Wyszedłem z Mołotowem.
A jakbyś trafił chociaż kurwa jednego.
Wyszedłem z Mołotowem, cygan.
Miłość rośnie
Coś idzie, coś idzie, coś idzie, coś idzie.
No i kurwa znowu ja, bo Hassam śpiewa.
wokół nas. <laughs>
Ale jak ty darłeś japę, to było git.
Jeszcze. Morda w kubeł, szczochu.
Paka, paka u mnie.
P K B.
Co? Jest paka tu.
Wiedziałem, że dostaniesz w ryj. O.
Jeszcze jeden, obity, obity. Jeden maloła. Jeszcze
Jeszcze,
Jeszcze.
jeden idzie schody.
rampa. A pakę miał, nie? Hassam czemu grasz biedę, debilu? Masz kałacha przed ryjem. Pięć.
Uciekł.
Na dole jest. Nie rozdzielajcie się jakoś, kurwa, nie wiem.
Idę zalać fajkę oczywiście.
Kolega.
<laughs>
Gej. Hassam, weź najda i rzuć rampę na trzydziestej sekundzie.
U mnie.
No, kurwa, myśl... myślałem, że przeczytam, wiesz, tak jeszcze... O, dobra, nieważne. A, ale wiesz o co, ale wiesz o co mi
That's how you should do that.
Chcesz kałacha?
chodziło.
Chcesz, chcesz kałach?
Możesz dać, możesz dać.
Y... Chcesz ramkę Chrisu?
E, poproszę.
Chcesz rękę? A masz swoją.
Dziękuję.
You're welcome. Z naciskiem na welcome.
Thank you very much. <laughs> Kom, kom.
I can come inside. Yy, ale mam na myśli przyjść do środka.
Czemu tylko ja biorę defa?
No, bo my raczej nie wpuszczamy ich na site, dlatego nie kupujemy defa.
Co? Nie, absolutnie. Poprzednią rundę co się stało?
Zamknij ryj.
U mnie! A, wpadli.
Co znaczy u mnie? Co znaczy u mnie? Co znaczy u mnie?
Na A, na A, na A. Rampa. Trzech widziałem.
Rampa poszła? Side?
Trzech widziałem.
Kurwa, Krzysiu, wiesz co to nawigacja? A sam zamknij oczko.
Jesteśmy na rampie.
Kurwa!
Żyjesz, Hassam.
Cement!
Ale co to za życie? <laughs>
Kurwa jebana mać!
Jeden na, przy sajcie jest.
One is behind you, one is behind you. Right here, right here. Jest od y, boksów.
A czego?
No stąd.
Jebana suka.
No kurwa, przyjebie mu zaraz.
<laughs>
Nie znasz kurwa dnia, chociaż dzień może znać, ale godziny już nie znasz.
O.
No, masz. Niestety nie, nie mam zwykłej, bo jest droższa.
Hej, obstawiam, że ostatnią rundę wpadną midem.
No, chyba tobą, kurwa.
Mówisz?
Będzie B jak chuj.
Tak.
Rush B, rampa, fastko i tyle w temacie.
Obstawiam mida.
No to ja zaufam i zatrzymamy ich na midzie.
Dobrze, zsi, kurwa.
Busnij. Busnij.
Ja pierdolę, te kurwa granaty to mają fizykę.
Nie?
Moja, jak moja była.
Znowu? Znowu? Znowu A.
<laughs>
Ej!
Mam pakę.
Niezłe fake info.
Idź, bo mam mało H P.
Macie flesza, macie flesza. Niepotrzebny, ale chuj.
Oni rzucają najdy.
A wyjebane.
Ej! Kurwa, na tutaj przeszedł.
A jeszcze, jeszcze flashem ci pomogłem.
Nie zdjęli.
Tak, idealnie. O, spierdalaj.
Dawaj sobie. <laughs>
Ej, panowie, wy chuje złamane.
O kurwa, ale poleciał.
Ale dostałeś?
Ale dostałeś później.
Nie, nie.
Dostał. Dostał
Ja,
Wy chuje złamane.
awans.
ale pofiurgnął. No, dobra, czyli mogę to wstawić. Cześć.
Ej, wyrzucił?